Cześć, cześć kochani, tu wasz szalejący reporter Kiarek. W Szczawnicy, na moście, na kładce. <clears throat> A teraz kochani pokażę wam grajcarek. Ów słynny grajcarek, na który nie wiem jakim cudem przekonał mnie Janusz, żeby mnie wywieźć na koniec Polski, na drugi koniec Polski. Co bym się lepiej poczuła i pozbierała troszkę po różnych świętych inkwizycjach, jakie mi dokuczają w moich żywotach mniej lub bardziej pogodnych. Słyszycie ten fantastyczny szum poza moim rozgadanym głosem? No to na chwilę, że tak powiem, zamilknę i pozwolę poopowiadać szepty grajcarkowe. Mamy piękną pogodę. Można powiedzieć, że afrykańskie lato, bo jest bardzo upalnie. W tej chwili jeszcze nie jest tak upalnie. No ale wszystko przed nami. Za parę minut zejdę parę kroków w dół i stanę sobie tak na środku grajcarka, na tych betonowych kładeczkach i wtedy spróbuję zrobić troszkę ciekawsze ujęcia po prostu wody, bo składki są one znacznie wyższe, a że tak powiem z wody mają ciekawszy wymiar. Siebie już fotografować nie będę, bo mój cień odbija się na tle wody, więc jestem bardzo widoczna. Krótko mówiąc, czarownica kładkowa. Piękne miejsce. Fantastyczne. Klimat bajka. Idealny dla wszelkich chorób górnych dróg oddechowych. Że o dolnych nie wspomnę. Ten fantastyczny, jasny budynek w kolorze słońca, w kolorze ekri, no to jest właśnie hacienda, w której rezydujemy na drugim piętrze. Gości niewielu, bowiem nie jest to jeszcze sezon, no ale przyjeżdżają chociażby z sympatii do gór. A jak wiecie, my kochamy z Januszkiem góry. Mamy dwie ogromne miłości, góry i morze. No i morze, i morze, morze.
Także w drugiej części mojego reportażu wlezę sobie na środek grajcarkowego jeziora, żeby sobie kopyt nie zamoczyć, bo moje obuwie nie jest odpowiednie na wkładanie kopyt do wody w tej chwili. <clears throat> Teraz wam pokażę troszeczkę takich właśnie, poodwracam się, no ale słońce tłucze niemiłosiernie, więc nie będzie widać tego, co chciałam wam pokazać. Chciałam wam pokazać przede wszystkim niesamowitą ścianę lasu, jaką mamy tutaj przed oknami, przed balkonem i jaką mam w tej chwili przed sobą. No słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Jedna ogromna ściana lasu, bajkowa, pas lasu, który się ciągnie przez całe grajcarkowanie. Wybieram się też z Januszkiem na wyciąg krzesełkowy, więc będę robiła również reportaż z góry, czyli z tak zwanego lotu wiedźmy. Tym razem wyciąg krzesełkowy zastąpi miotłę. No super, kochani. No to jeszcze poszumnego grajcarka wam życzę. Tego kapitalnego szumu, który śpiewa w sumie na okrągło.
Przepraszam, a nie wie pani, która godzina?